Nazywam się Wiesław Kozłowski. Będzie to film z serii Lekcje Głagolicy, część czwarta. W tej części chcę przedstawić, czym jest Głagolica, do czego służy i dlaczego nic nie wiemy w Polsce o Głagolicy. Głagolica jest pismem duchowym, pomaga właśnie do, to są kody, które, które są potrzebne do, do uruchomienia, jakby do, do uruchomienia pól ciała, umysłu, duszy, ducha. I wtedy jak po prostu połączymy się z tymi, z tymi polami, to wtedy staje się cud, czyli ciało, umysł, duszę daje nam cud. I pole sumienia, czwarte pole nasze, jest po to, żebyśmy nie stracili połączenia z, z, z tymi polami. I służy tak samo to pismo do właśnie do informacji i tak samo, tak samo służy do jakby uwalniania ciał z negatywnych energii. Chcę przedstawić dowód, że istnieje świat duchowy i tutaj właśnie za pomocą, przy pomocy Głagolicy, no, adwokat Kulesza wydała taki, Fryderyka Kulesza z Krakowa, członek masonerii grupy przestępczej w Krakowie, wydał taki dzi- dziwny dźwięk, gdy dzwoniłem do niej właśnie. I obrazowałem Głagolicą podczas tego. Halo? Halo? Nie słyszę.
Problem telefonu, proszę zadzwonić później.
Całość można znaleźć na moim kanale YouTube Przebudzenie Słowian i Powstanie z Kolan, film Egzorcyzm za, za pomocą obrazowania Głagolicą. Ja tutaj nazwałem egzorcyzm, ale to jest tak naprawdę uwolnienie ciała. Egzorcyzm tylko dlatego, że żeby ludzie po prostu wiedzieli, o co chodzi. Kolejną rzeczą, którą ważną jest, żeby zrozumieć to, dlaczego Głagolica, nie wiemy o Głagolicy, jest po prostu kataklizm w tysiąc osiemset trzynastym roku, gdzie masoneria najpierw doprowadziła do tego kataklizmu, a później po prostu sfałszowała historię.
Więcej na ten temat zrobiłem taki film na swoim kanale Kataklizm w dziewiętnastym wieku i przejęcie władzy przez masonerię, sfałszowanie historii i nauki. I tutaj jest na przykład zdjęcie, gdzie, gdzie kościół świętego Wojciecha w Krakowie jest o cztery prawdziwe, oryginalne, znaczy to jest akurat kościół mariacki, przepraszam, ale w kościele na przykład Wojciecha też jest właśnie pokazane, że tam jest wejście oryginalne cztery metry niżej niż, niż po prostu płyta rynku. I to właśnie jest spowodowane kataklizmem. Ten kataklizm to prawdopodobnie była powódź błotna, tak nazwana. I chodziło o to, że nałożyły się dwie sprawy właśnie. Wybuch wulkanu Tambora, zaraz o tym powiem, i po prostu on spowodował, że była powódź i później jak po prostu woda opadła, no to właśnie dlatego powódź błotna, bo podniosło się po prostu podniosło się poziom i, i stąd właśnie stąd właśnie, że płyta rynku jest wyżej niż, niż stare kościoły właśnie przed, przed tym potopem. Dowodem, że powódź była w tysiąc osiemset trzynastym roku i Kraków zniknął pod wodą, jest właśnie taki artykuł na, w Dziennik Polski i Kraków zniknął pod wodą. Autorem jest Paweł Stachnik, dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. A na stronie Wielka Historia na przykład jest informacja, znaczy można znaleźć inne źródła, ale tutaj wybuch wulkanu Tambora w tysiąc osiemset piętnastym roku, największa erupcja wulkaniczna w dziejach ludzkości. I tutaj ktoś może powiedzieć, że data nie pasuje, bo, bo że tu jest na odwrót. Ale ja uważam, że historia jest sfałszowana i, i po prostu to jest celowo. Najpierw wybuchł wulkan, a później była właśnie ta powódź. Opadły właśnie to, to wszystko na, na, na ziemię, na wody i spowodowało właśnie powódź. Powiedziałem, że spowodowała to masoneria oświecona i, i właśnie, żeby to zrozumieć, tłumaczę to na moim kanale w filmie Masoneria i Iluminaci w Krakowie, część czwarta. Przejęcie lóż masonerii i kamieniarzy przez iluminatów. Właściwie powinno być przez satanistów, okultystów, no bo iluminaci powstali później, ale to chodziło właśnie, że Masoneria, która powstała w tysiąc siedemset siedemnastym roku, nic nie miała wspólnego z stowarzyszeniami kamieniariarzy. Oni po prostu y, przejęli, y, przejęli wiedzę tych kamieniarzy o geometrii, o, o y, złotych proporcjach i po prostu spowodowali, y, spowodowali kataklizm. Bo w tysiąc siedemset siedemnastym powstała masoneria, y, przejęła te loże kamieniarskie w tysiąc osiemset, w tysiąc siedemset pierwszego maja tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku powstało Iluminaci Bawarscy. No niektórzy sądzą, że, że już nie, nie ma iluminatów. No oczywiście, że są. Największa wiedza na temat masonerii i iluminatów, i, bo to już trwa sześć tysięcy dwadzieścia cztery lata, po prostu jest w książce Juri Liny, Juri, Juri Lina, Architekci oszustwa. I można taki darmowy P D F ściągnąć na przykład ze strony doci kropka p l i po prostu i można przeczytać. Znaczy można przeczytać i, i ja pokazywałem tam pod linkiem inną stronę, ale już została zablokowana. Więc dlaczego ona jest wiarygodna? Dlatego, że opierała się na materiałach archiwalnych francuskiej Loży Wielkiego Wschodu, Wschodu zdobytych w czterdziestym roku, później upublicznionych przez Rosjan. No i tutaj właśnie dlatego jest wiarygodna, bo pochodzi od samej masonerii. I teraz można przejść do kolejnego tematu. Dlaczego na świecie mówi się na przykład w Turcji obywatele Lechistanu? Dlaczego jest Lech, Czech i Rus? I dlatego, dlaczego się mówi na, na nas Lachy? I tu właśnie y, chciałem powiedzieć o tym, że właśnie jak masoneria sfałszowała historię, to ukryła wiedzę na temat y, państwowości na tych ziemiach y, przed y, dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. W poście z trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego na mojej stronie Głagolica czterdzieści cztery Znaki Boże na Facebooku pokazałem, yy, pokazałem, przedstawiłem mapę w muzeum, z Muzeum Czapskich kilka lat temu to było. Yy, mapa z atlasu historycznego przedstawiająca w osiemnastym wieku stan wiedzy yy, o siedliskach i różnych plemion w czasach starożytnego Rzymu na terenie Polski. Tu jest ta mapa, a tu jest w całości. Także pokazałem atlas historyczny Piotrowicza z, z, z lat osiemdziesiątych, który posiadam. I tu są ciekawe mapy, które potwierdzają właśnie, że coś tu było.
A tu chcę pokazać, jak Turek, premier chyba Turcji, on był premierem, uświadamia Andrzeja Dudę o, o tym, że jesteśmy z Lechistanu.
Lehistan'ın bağımsızlık ve egemenliğini her zaman
Turcja na przełomie wieków była krajem, który zawsze wspierał niepodległość i suwerenność ówczesnego Lechistanu, czyli Polski.
tanımış ve buna desteğini tam manasıyla vermiş bir yüzyıllara sari geçmişimize baktığımız zaman bunu şöyle yirmi beş yıllık
I gdy patrzymy na nasze
A tu Muzeum Czapskiego po raz kolejny w Krakowie pokazuje dowód na, na Lechię, że na tych ziemiach była Lechia. I tu jest prezentacja druków o tematyce tureckiej i dotyczących stosunków polsko-tureckich od z piętnastego do osiemnastego wieku, uzupełniona o mapy i plany obrazujące tą ten. I tu jest ten fra- fragment. Upadek państwa polskiego w końcu osiemnastego wieku to okres formalnych kontaktów z Turcją, która nigdy nie uznała rozbiorów Polski. Czy przybył już poseł Lechistanu? Tym demonstracyjnym pytaniem według dziewiętnastowiecznej tradycji miano rozpoczynać oficjalne audiencje u sułtana tureckiego, oczekując posła Rzeczyspo- Rzeczypospolitej, nieistniejącego już wówczas na mapie Europy. I kolejny dowód, moja rozmowa z Turkiem, który mieszka w Krakowie, na Przebudzenie Słowian i powstanie z kolan. Możecie znaleźć film na YouTube, rozmowa z Turkiem na temat Lechii oraz Boże Ciało u Prasłowian. Dziękuję za uwagę.